Pani Joanno, jak zostanie Pani prezydentem, w co osobiście bardzo wierzę, to czy poczyni Pani kroki ku temu, żeby znowelizować ustawę pogrzebową, tą ustawę o cmentarzach i chowaniu zmarłych z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku?
Tak, trzeba różne ustawy nowelizować, ale chodzi o to, żeby wprowadzać bardzo proste prawo i żeby nie zastępować tych przepisów, które są, jeszcze liczniejszymi. To musi być jasne, proste. Chodzi o to, żeby były przede wszystkim wszędzie ujednolicone ceny za pochówek. Nie może być tak, że na cmentarzach, które są wyznaniowe, te ceny są bardzo wysokie. I tutaj księża regulują jakby rynek, natomiast przecież nie wszędzie są cmentarze komunalne. Także dobrze by było też oczywiście, żeby te cmentarzy komunalnych było zdecydowanie więcej i w tym kierunku powinny iść zmiany.
Bardzo Pani dziękuję.